Cóż to za frajda podziwiać piękne, zabytkowe samochody w dzień, proszę Państwa. Prawdziwa frajda to pooglądać je w nocy. Mówią organizatorzy imprezy Poznańskie Klasyki Nocą. Skoro wiemy co i kiedy, to jeszcze gdzie. Na parkingu nieopodal Term Maltańskich. Oto co w każdy czwartek wieczorem robi nasz największy redakcyjny miłośnik motoryzacji Mikołaj Żuławski.
Poznańskie Klasyki Nocą to impreza, na której nie ma zbyt wielu formalności. Ważne, by auta pochodziły przynajmniej z lat 80., a ich właściciele kochali klasyczną motoryzację.
To nie jest typowy plastik, którego możemy zobaczyć codziennie na drodze, tylko to jest auto, w które właściciele wkładają serce i bardzo dużo czasu.
Im mniej takich regulacji, tym jest to bardziej spontaniczne, jest to ciekawsze, więcej ludzi przyjeżdża. Jedyna reguła to jest taka, że się spotykamy o 20 w czwartek.
Część takich samochodów dziś traktowanych jest jako stare graty, dlatego zniszczone i zajeżdżone często trafiają na złom, a w rękach fanów klasyków mogą spokojnie czekać na status prawdziwego zabytku.
Większość z nas użytkuje tych samochodów na co dzień, czy w dużej mierze, chociażby w okresie letnim. Czasami te samochody są chowane na zimę, po to, żeby na wiosnę znowu się odrodziły i gościły na naszych drogach.
Na spotkania przyjeżdżają też prawdziwe perełki, jak Warszawa Pickup, jedna z niewielu w Polsce.
To samochodów, które przypominają w jakimś stadium oryginał, no to jest około 12. Jest parę samochodów przerabianych, gdzie są wstawiane mocniejsze silniki i inne rozwiązania.
Ciekawostką był też Polonez Truck z prawie 200-konnym silnikiem i zawieszeniem od BMW.
Generalnie jest problem z przeniesieniem mocy, bo jak jest mokro, to potrafi na piątym biegu przy 120 zerwać przyczepność, nie? Jak jest delikatnie mokro, nie mówię w jakimś tam deszczu, nie? Bo to się w ogóle wtedy jechać nie da, nie?
Organizatorzy zapowiadają, że na maltańskim parkingu w zależności od pogody klasyczne auta będzie można oglądać jeszcze do końca października, w każdy czwartek po 20. Mikołaj Żuławski, Teleskop.
To było motoryzacyjne zaproszenie na czwartkowy wieczór, a kulturalny poniedziałek poleca Agnieszka Nawrocka.